Siema mordy, ja jestem Milix, a w dzisiejszym odcinku powiem wam, dlaczego nie opłaca się teraz robić w Rebirth Champions X indeksu. Tutaj wam się wyświetlają wyniki na Planet Kinga i jeszcze na dzisiejszy odcinek od Anzelo dostałem Cyber Immortala dla was. Jedyne, co musicie zrobić, to napisać w komentarzu swój nick z Robloxa, napisać jeszcze do tego Lucky Cringe, zostawić suba i łapę w górę na tym kanale. No i dobra, no i dlaczego się nie opłaca robić totalnie tego indeksu teraz? Totalnie. Widzicie, ja mam tutaj 51 petów na 72 i mamy nagrody. Te nagrody byłyby spoko, gdyby nie to, że tutaj są pety za Robuxy. 72 pety mamy razem, łącznie z tymi. Bez tych mamy wszystkich normalnych petów jest 63 łącznie i bez tych 7 petów za Robuxy nie odbierzecie tej ostatniej nagrody. To jest totalnie bez sensu. Warto sobie poczekać na jakieś przyszłe update'y, no bo to wam daje jeden pet equip. Ja wiem, że to jest sporo dla niektórych osób, no to ten jeden pet equip może wam coś zmienić, jak macie mocne pety, a nie takie na przykład. To jest useless na razie. Zobaczmy sobie w ogóle moje statystyki. No słabo, słabo. Kurde, jak zaczynała się ta gra, to byłem w topce. 1000 robuxów na to wydane. Trochę na to poszło. X-Open 155 tysięcy. Ten upgrade jeszcze jeden, ale 100 QD. I w ogóle fajne jest to, że teraz w tych chestach na Beach, Winter i Cyber nie mogą już wam wypaść kliknięcia, tylko stay. I to jest mega spoko. Na przykład, patrzcie, wchodzę sobie w takiego shopa i mam tutaj 6, 2 razy Rebirth, 2 razy gemy. Naprawdę tego indeksu się nie opłaca totalnie robić. Na chwilę obecną to tak nie ma sensu. I wiecie, teraz są te trade'y i możecie się wymieniać, ale czasami ludzie chcą takie chore oferty. Ja już wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnych filmach.